Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z szybkim haulem Biedronki. Są to rzeczy, które udało mi się właśnie kupić. Są na nowościach z Biedronki, a są bardzo fajne, dlatego chcę Wam pokazać. Dwa świąteczne kubki w cenie 9 zł. Od środka napis Merry Christmas. Kubki są bardzo duże. Mają tutaj wzorek renifera i choinki. I są bardzo fajne, Wam powiem. Takie wielgachne, fajne kubki na świąteczną herbatę lub na gorącą czekoladę. Drugą rzeczą, którą kupiłam i aż 4 paczki, są to lampki, które chcę powiesić na oknach i są fajne, bo są bardzo delikatne, na druciku. Ja sobie wybrałam ciepłe, białe światło, bo uważam, że takie jest najfajniejsze. I one od razu są z bateriami, cena 9 zł. I Wam zademonstruję, tak się świeci to światło. A to jest drucik taki o delikatniutki, że to będzie bardzo fajnie wyglądało, słuchajcie. Można też na stół wigilijny położyć, albo do jakiegoś wazonu szklanego, naczynia. Same one tak, one nie są teraz rozplątane, ale ja już powiesiłam na oknie je i super to wygląda. I ostatnią rzeczą jest coś dla fanów serialu Przyjaciele. Też nowość, piżama. Słuchajcie, piżamę ja kupiłam akurat męską, ponieważ bardziej mi się wzór męski podobał. Mi to nie przeszkadza, czy jest piżama damska, czy męska. Uważam, że męskie rzeczy są lepiej wykonane, są w lepszych cenach, piżamy tak samo są lepiej wykonane. Tutaj jest bez różnicy według mnie i ten wygląd męskiej piżamy bardziej mi się podobał. Ja sobie wzięłam w rozmiarze M, bo chciałam, żeby była ona luźna. I słuchajcie, polecam ją, bo cena 39 zł, a to jest bardzo dobra bawełna, ponieważ to jest bawełna egipska i ta piżama jest wyprodukowana w Egipcie. I zaraz Wam zademonstruję, jak ona wygląda. Więc są spodnie bawełniane. Akurat one są 100% bawełny, te spodnie. Tutaj na dole mają takie ściągacze, w choinki, w gwiazdki, no typowo świąteczny taki print. I do tego podkoszulek, on ma trochę domieszki sztucznego, ale to bardziej ze względu na ten print, który to jest. To właśnie to jest ta domieszka sztucznego i z napisem Friends. I tutaj tak to wygląda.
Powiem Wam, bardzo fajna, bardzo miła w dotyku ta bawełna, ja na to bardzo zwracam uwagę. Bawełna bawełnie też jest nierówna i jak macie okazję kupować rzeczy bawełniane, czy to z Turcji, czy z Egiptu, to kupujcie, nie zastanawiajcie się, bo to jest jedna z najlepszych baweł po prostu na świecie. I coś takiego. Teraz obecnie na nowościach. Jest też taka identyczna damska, ale właśnie ten print damski mi się za bardzo nie podobał. Na tym kończę mój szybki haul z Biedronki. Tutaj mi się kubeczki <laughs> trzaskają. Kubeczki były też inne rodzaje, ale te najbardziej mi się spodobały. Właśnie takie zwykłe, białe, tylko u góry wzorek. Tu jest taki jeszcze odbity jakby sweterek na tym, ale to jest wszystko w bieli. Nic kochani, dzięki za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby wiedzieć o nowości. Was to nic nie kosztuje, a mi pozwoli rozwijać ten kanał. <laughs> Cześć, pa!